Za nami kolejny bardzo ciepły dzień. Dominika Brzoza-Piprek, witam i zapraszam na prognozę pogody. Za oknami na niebie zachmurzenie małe i umiarkowane i tak pozostanie aż do końca nocy. Miejscami pojawią się mgły i zamglenia. Na termometrach tuż przed wschodem słońca zobaczymy siedemnaście stopni w Częstochowie, piętnaście w Katowicach i w Bielsku Białej. Jutro na północy województwa sporo słońca, ale pojawią się też chwile, kiedy na niebie zgromadzi się więcej chmur i przyniosą one opady deszczu. dwadzieścia pięć stopni w Kłobucku, Częstochowie, Myszkowie i w Zawierciu. W centrum w ciągu dnia słonecznie, ale i burzowo. Miejscami opady deszczu będą bardzo intensywne i spadnie nawet do dwudziestu litrów wody na metr kwadratowy. dwadzieścia sześć stopni w Tychach, Sosnowcu, Katowicach, Tarnowskich Górach i Gliwicach, dwadzieścia pięć w Raciborzu i w Rybniku. Na południu regionu słonecznie, ale i deszczowo. dwadzieścia cztery stopnie w Żywcu, Bielsku Białej i w Cieszynie. Jutro ciśnienie wyniesie dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć hektopaskali. Biometr niekorzystny. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.